Myślałem tak już się bardzo nie spodziewałem. Myślałem tak już, że tego nie sprawię. Myślałem sobie, czemu tak już bardzo jest. Myślałem, czemu sam nie wiem pewnych rzeczy. Myślałem, nie wiem czemu. Myślałem, nie wiem co. Myślałem, o co chodzi. Nie kumałem często. Myślałem, po co tak. Myślałem, czemu śmierć przychodzi do nas. Myślałem wszystko, myślałem, wszystko myślałem.